Triki i rzeczy, które chciałbym wiedzieć w makijażu, zanim zacząłem się malować. Najważniejsza baza pod makijaż to jest pielęgnacja. Nieważne, jak dobrej bazy nie użyjecie, jeżeli pod spód nie nałożycie pielęgnacji, to ona wam nic nie da. Jeżeli chcecie uzyskać bardzo mocne krycie, użyjcie po prostu mocno kryjącego podkładu, bo wtedy pracujecie na bardzo cienkiej warstwie, która to wszystko przykryje. Jeżeli na twarz nałożycie coś, co nie jest mocno kryjące, i zaczniecie nakładać to warstwami, to po prostu będziecie mieli jedno wielkie ciastko i maskę. Jeżeli używasz mydełka do brwi, to użyj go, zanim nałożysz podkład na czoło, bo inaczej będziesz mieć błoto. Jeżeli brwi odkazisz sobie alkoholem przed nałożeniem mydełka, to one się będą trzymać jak cement. Użyj korektora, który ma lekkie różowe podtony i jest bardziej do ciebie dopasowany, lepiej sobie przykryjesz te sińce. Zanim zaczniesz nakładać bronzer, nałóż kontur. Złota zasada w makijażu, czyli więcej nie znaczy lepiej. I to zrozumiałem definitywnie za późno. Zanim wszystko zapudrujecie, użyjcie mgiełki. Ona sprawi, że te wszystkie warstwy, które nałożyliście, się ładnie scalą i ten puder się lepiej do tej buzi przyklei. Zaraz zresztą sami zobaczycie. No i teraz na pełnym zbliżeniu sami zobaczcie, jak ten puder się ładnie przykleja do buzi. Kolejna rzecz to jest niepudrowanie całej twarzy. Tej części twarzy nigdy nie pudruję. Zobaczcie, ja nie mam rozświetlacza. To, co się błyszczy, to jest po prostu moja skóra. Makijażu nauczysz się tylko na podstawie prób i błędów. Bez ćwiczenia nie nauczysz się go nigdy. Maluj się tak, jak czujesz. Jakby wiadomo, są trendy i tak dalej, ale to ty lookiem i make-upem wymyślasz trochę swoją osobowość i trochę to, jak ludzie cię postrzegają, także jeżeli w czymś się czujesz dobrze, znaczy, że robisz to dobrze. Jeżeli chcesz ładnie obrysować usta, to obrysuj je na górze i na dole. I nigdzie więcej nie wyjeżdżaj poza swoją naturalną linię ust. Widzicie? Na górze wyjeżdżam, ale tutaj już trzymam się naturalnej linii. Tak samo na dole wyjeżdżam i wracam od razu do naturalnej linii. No i moi drodzy, that's the finished look.